Witam Was serdecznie, z tej strony Darek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak powinno się prawidłowo zamontować zapłon CDI do motoroweru Komar. Wcześniej zamontowałem sobie tak na oko. Wyjąłem to cały ten zapłon. To wszystko. Żeby to jeszcze raz zrobić i żebyście mogli mieć pogląd, jak to wygląda. Sam zapłon CDI to nie jest nic skomplikowanego. To jest o, tu jest cewka wysokiego napięcia, a tutaj mamy jedna cewka od świateł, impulsator i druga ceweczka. I oczywiście koło magnesowe, tak to wygląda. Więc tutaj jakby nie ma filozofii, tylko jak to wszystko dobrze ustawić. Czujnik zegarowy też będzie potrzebny od szwagra. Pozdrawiam bardzo serdecznie szwagra. <clears throat> No i tak, bierzemy zapłon CDI. Musimy ustawić go mniej więcej tymi fasolkami na środku z tymi tutaj otworami. I trzeba to sobie bardzo spokojnie tutaj teraz to zamontować, żeby uważać, żeby gdzieś tam te kable się nie stykały z wałem czy tam z czymś, to wszystko o, jest dobrze. I wkładamy sobie ten zapłonik i patrzymy, czy na środku mniej więcej jest. Jest. Jest na środku, czyli o tutaj możemy lekko przyspieszyć lub opóźnić, ale ustawiamy na środku ten zapłon. Montujemy tu śrubeczki. Dokręcamy, ile mamy siły. I tak. Pierwszy etap mamy już za sobą, czyli ustawione, znaczy nie, zamontowane wszystko, ale tu nie dokręcone śruby. Na luźno ma to być po prostu zrobione i na środku mamy mieć te śrubki.
In a place where they told you what to chase, told you how to
Teraz montujemy czujnik zegarowy.
is on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Mamy już górny martwy punkt ustalony, więc ja zawsze sobie robię,
Caught up in a daydream, my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions, save face.
że zaznaczam punkt na kole zamachowym,
I understand what I want in this place, see, cause everybody wanna say bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
który to ma być.
W moim przypadku górny martwy punkt to jest tutaj. Ta kreska oryginalnie tu wytłoczona i tutaj z tą końcóweczką karteru. To jest mniej więcej tak o, górny martwy punkt, czyli punkt 0. To na zegarze jest też 0. I tu sobie zaznaczyłem, bo to jest oryginalne taka rysa. To jest mój znaczek i teraz ja to sobie przedłużę po prostu i tu napiszę. Przyciągnę to po prostu o kreseczkę dalej. A tu sobie napiszemy właśnie G, M, P. Górny martwy punkt. I teraz potrzebuję jeszcze mojego markera. Dobra, jest. Czyli tak, górny martwy punkt mamy. O. Górny martwy punkt mamy. I cofamy kołem magnesowym o 3 mm. 1, 2, 3. I to jest 3 mm przed górnym martwym punktem. I to jest tak. Tu jest, w tym miejscu mamy 3 mm i w tym miejscu też mamy 3 mm. To jest tylko orientacyjnie tak dla mnie, żebym po prostu, bo to wystarczy tylko tak o, delikatnie ręką i już się jakby zegar, wiecie, przestawia, nie? Ale to schodzi tylko orientacyjnie, żebym mógł Wam prościej wytłumaczyć, o co chodzi. Tutaj mamy oryginalny znak GMP, musi się pokrywać z tym znakiem, takim stałym, a 3 mm to jest to przed górnym martwym punktem, czyli tu.
A do czego mi to będzie potrzebne, to Wam później pokażę. O, i teraz mamy 3 mm przed górnym martwym punktem, pokrywa się i tu tak samo mamy orientacyjny znak. On nie musi być bardzo dokładny, ale żeby tylko tak był dla orientacji, dla Was, że tutaj mamy górny martwy punkt, a tu mamy 3 mm przed górnym martwym punktem. No i dobra. Teraz skręcamy sobie nasz stator. Skręcamy na maksa, żebyśmy sobie już go skręcili. O. Cyk. Dobra, jest skręcony. I teraz jeszcze raz sobie sprawdzimy. Dobrze. I GMP ma być tu. Mamy GMP. Widać na tym dolnym GMP z dolnym tym. I teraz mamy 3 mm przed górnym martwym punktem, czyli musi się nam zgadzać to, ten znak z tym. Mamy wszystko zamontowane. Mamy świecę. Teraz idziemy go odpalić, zobaczymy, jak on będzie pracował, ten silniczek na tym właśnie ustawieniu. I zobaczymy jeszcze, jak to sprawdzić, żeby było to dobrze, bo to nie jest jeszcze koniec tego ustawiania. Dobrze, teraz idziemy na podwórko i tam będzie ciąg dalszy ustawiania, znaczy sprawdzenia po prostu tego ustawienia. Powiem Wam, że pogoda nas nie rozpieszcza, wieje i w ogóle jest byle jaka ta pogoda. Sobie tu jeszcze łańcuch tylko założę, bo na luźno, bo na luźno. A kranik jest.
Dobra, pali ładnie.
To wygląda, jakby to się w ogóle nie ruszało.
A tu mamy początek iskry.
Ej, ale to
Czyli zapłon jest prawidłowo ustawiony, zobaczcie.
Ej, czemu to wygląda, jakby to się nie ruszało?
To jest stroboskop.
Gdzie
No.
było?
To jest górny martwy punkt GMP, tutaj, tak. GMP, górny martwy punkt. Widzisz? Teraz robimy 3 mm. 3 mm przed górnym martwym punktem, widzisz? Początek iskry. Pali znowu. Ładnie, nie? GMP, górny martwy punkt. Wykrywa się świetnie.
Ale mega, mega.
No. A teraz patrz, ja to przesunę, patrz. Patrz, ja to przesunę teraz tą pierwszą, patrz. Starczy, bo ja podsunę w garażu, potem będziemy.
No, będę.